Dobry wieczór. Mamy dziś na stole plik raportów z ostatnich kilkunastu dni, a wszystkie dotyczą, no cóż, jednego bardzo gorącego punktu na mapie – regionu Indo-Pacyfiku.
Dobry wieczór.
Sytuacja wokół Tajwanu od dekad była jak partia szachów. Napięta, ale w pewnym sensie stabilna.
Tak, przewidywalna, właśnie. Ale materiały, którym się dziś przyglądamy, sugerują, że coś fundamentalnie się zmieniło. Pytanie brzmi, czy to tylko kolejna runda wojskowego prężenia muskułów? Czy może właśnie obserwujemy, jak ostatnie figury są ustawiane na szachownicy? To jest, wiesz, dokładnie to pytanie. Naszym celem jest przebicie się przez ten cały szum informacyjny i wyłapanie tego, co jest naprawdę istotne.
Zrozumieć nie tylko, co się stało, ale dlaczego i co to oznacza.
Dokładnie. A żeby to zrobić, użyliśmy narzędzia, które pozwoliło nam przeanalizować setki źródeł w poszukiwaniu wzorców i głębszych połączeń.
I od razu powiedzmy, że dzisiejszą rozmowę zawdzięczamy właśnie tej technologii. Jest ona sponsorowana przez ProWay AI, a cała analiza została wygenerowana przy użyciu Stylo News.
To aplikacja informacyjna oparta na sztucznej inteligencji. Warto dodać, że to wersja konsumencka oprogramowania, z którego korzystają agencje rządowe czy wojsko.
Czyli narzędzie, z którego korzystają globalni decydenci, teraz dostępne dla każdego. Ale o tym później. Zanurzmy się w materiał. Zacznijmy od wydarzenia, które jest w epicentrum tej całej burzy. Chińskich ćwiczeń wojskowych o kryptonimie Misja Sprawiedliwości 2025. No właśnie, bo ćwiczenia w tym regionie to w sumie nic nowego. Ale te konkretne manewry wywołały alarm na całym świecie. Co sprawiło, że były one tak inne?
Myślę, że trzy rzeczy. Po pierwsze, skala i realizm. To nie była tylko jakaś parada okrętów. Mówimy o połączonych siłach lądowych, morskich, powietrznych, rakietowych, a nawet Straży Przybrzeżnej. Symulowano pełną blokadę kluczowych portów Tajwanu, jak Kaohsiung i Keelung.
I odcięcie dostaw energii.
Tak. Po drugie, po raz pierwszy użyto ostrej amunicji w tak bliskiej odległości od wyspy, w praktyce ją okrążając.
To uderza w najczulszy punkt. Z tego, co czytam w tych raportach, Tajwan importuje chyba z 96% swojej energii. Blokada to dla nich egzystencjalne zagrożenie.
Dokładnie. I po trzecie, być może najważniejsze to lokalizacja. Te działania zbliżyły się do tak zwanej linii bazowej Morza Terytorialnego Tajwanu. To jest naprawdę znacząca eskalacja.
To jakby sąsiad nie tylko krzyczał przez płot, ale zaczął defilować z bronią po twoim trawniku.
Idealne porównanie.
Zatrzymajmy się na chwilę. Linia bazowa Morza Terytorialnego to brzmi bardzo technicznie. Czy możemy to jakoś rozpakować?
Co to właściwie znaczy i dlaczego to taka czerwona linia?
Oczywiście, w prawie międzynarodowym linia bazowa to linia, od której mierzy się szerokość morza terytorialnego. Wody po wewnętrznej stronie tej linii to już są wody wewnętrzne państwa, prawie jak jeziora czy rzeki.
Rozumiem. Podejście tak blisko z uzbrojonymi jednostkami jest postrzegane jako bezpośrednie wyzwanie dla suwerenności. Pekin wysyła sygnał: nie uznajemy waszej suwerenności i możemy podejść tak blisko, jak tylko zechcemy. A żeby było jeszcze ciekawiej, to wszystko nie działo się w próżni. W tym samym czasie Chiny prowadziły patrole na Morzu Południowochińskim w pobliżu ławicy Scarborough.
I to nie byle jakie patrole. W źródłach jest mowa o bombowcach H-6K, a te maszyny przenoszą naddźwiękowe pociski przeciwokrętowe dalekiego zasięgu.
Czyli to nie jest tylko pokazówka.
Nie. Pekin ćwiczy scenariusz, w którym musiałby utrzymać amerykańską marynarkę z dala od ewentualnego konfliktu o Tajwan. To demonstracja zdolności do prowadzenia operacji na dwóch frontach. Sygnał dla Tajpej, Manili i oczywiście dla Waszyngtonu.
I wszystko to kulminuje w Sylwestra, kiedy Chiny ogłaszają pomyślne zakończenie misji, a prezydent Xi Jinping w swoim noworocznym przemówieniu mówi, że trend zjednoczenia z Tajwanem jest niepowstrzymany. To jest jakby polityczny stempel na tej całej wojskowej demonstracji. Z perspektywy Pekinu te ćwiczenia miały trzy cele. Pokazać siłę, odstraszyć ruchy niepodległościowe na Tajwanie i wysłać bardzo jasny sygnał siłom zewnętrznym, żeby się nie wtrącały. No dobrze, czyli Chiny wykonują ten potężny, głośny ruch na szachownicy. Jak odpowiada świat? Zacznijmy od samego Tajwanu.
Tajwan, co zrozumiałe, potępił te działania. Nazwał je prowokacyjnymi i destabilizującymi, ale nie poprzestał na słowach.
Była też realna odpowiedź.
Tak, władze w Tajpej podniosły gotowość bojową, wysłały własne okręty i samoloty i, co najważniejsze, ogłosiły ogromne inwestycje w umocnienie obrony wybrzeża. Mówimy o kwocie blisko 100 miliardów nowych dolarów tajwańskich.
I te pieniądze mają pójść na wzmocnienie tak zwanych czerwonych plaż. No to brzmi złowieszczo, to jakiś wojskowy żargon?
Tak, to jest termin, który określa odcinki wybrzeża uznane przez analityków za najbardziej prawdopodobne miejsca ewentualnego desantu morskiego.
Aha.
Więc kiedy Tajwan mówi, że fortyfikuje swoje czerwone plaże, to mówi, że umacnia dokładnie te miejsca, gdzie spodziewa się wrogich wojsk.
A teraz przejdźmy do Stanów Zjednoczonych, bo tu robi się naprawdę ciekawie. Z Waszyngtonu płyną jakby dwa zupełnie różne sygnały.
Tak, i to jest kluczowy wniosek z tych raportów. Z jednej strony mamy prezydenta Trumpa, który początkowo trochę bagatelizuje obawy.
Mówi o swoich relacjach z Xi, że Chiny od dawna prowadzą takie ćwiczenia.
A z drugiej strony?
Z drugiej, niemal w tym samym czasie, Pentagon publikuje raport, który maluje skrajnie odmienny, no po prostu alarmujący obraz.
I ten raport Pentagonu to nie są ogólniki, podaje twarde dane.
Dokładnie. Mówi o celu Chin, by osiągnąć zdolność do wygrania wojny o Tajwan do 2027 roku. A co jeszcze bardziej mrozi krew w żyłach, szacuje, że chiński arsenał nuklearny wzrośnie do ponad 1000 głowic do 2030.
1000 głowic?
To już nie jest arsenał regionalnego mocarstwa. To poziom globalnego supermocarstwa, na równi z USA i Rosją. I tu leży sedno problemu. Ta dwoistość w amerykańskim przekazie wysyła niezwykle mylący sygnał do sojuszników, takich jak Tajwan i Japonia. Kogo mają słuchać? Optymistycznej retoryki Białego Domu czy ponurej prognozy Pentagonu?
Można powiedzieć, że ten wewnętrzny podział w Waszyngtonie jest równie niebezpieczny, co chińskie lotniskowce.
Może nawet bardziej.
Mimo wszystko Stany Zjednoczone podejmują konkretne działania. Ogłoszony pakiet pomocy wojskowej dla Tajwanu 11,1 miliarda dolarów i przesunięto grupę uderzeniową lotniskowca USS Abraham Lincoln bliżej Morza Południowochińskiego.
To klasyczna dyplomacja kanonierek, pokazanie flagi. A reakcje sojuszników są równie ważne. Japonia określiła ćwiczenia jako eskalacyjne i, co bardzo istotne, zasygnalizowała, że może rozważyć interwencję wojskową.
To bardzo mocne stanowisko ze strony Tokio.
Bardzo. Z kolei Filipiny wyraziły głębokie zaniepokojenie, ale z takiej bardzo ludzkiej perspektywy.
Chodzi o pracowników.
Tak, o bezpieczeństwo około 250 tysięcy filipińskich pracowników na Tajwanie.
To fascynujące, jak w tych geopolitycznych raportach nagle pojawia się ten ludzki element. To przypomina, że za całą tą mową o rakietach i blokadach stoją setki tysięcy ludzkich istnień.
Zdecydowanie i to zaniepokojenie przekłada się na nastroje społeczne. Jeden z grudniowych sondaży na Filipinach, cytowany w źródłach, jest zdumiewający.
Co pokazał?
Zaufanie do Stanów Zjednoczonych w kwestiach Morza Południowochińskiego wynosi 82%, do Japonii 64%, a do Chin
Zaledwie 11%.
11%. Te liczby mówią same za siebie. I to nie są tylko puste słowa, prawda? One przekładają się na realne działania. No właśnie. Właśnie dlatego Filipiny i Japonia planują podpisać w styczniu 2026 roku umowę o wsparciu logistycznym. Sojusze się zacieśniają w odpowiedzi na działania Pekinu.
A Chiny?
Nie zwalniają tempa. Absolutnie nie. Po raz pierwszy zaobserwowano dwa chińskie lotniskowce, najnowszy Fujian i starszy Liaoning, zacumowane razem w bazie w Qingdao. Analitycy mówią wprost, to przygotowania do wspólnych manewrów, a to byłby ogromny krok naprzód dla chińskiej marynarki.
Ogromny.
Ale wiesz co, Chiny grają na wielu fortepianach jednocześnie. W tym samym czasie, gdy ich okręty wojenne prężą muskuły, w tych samych raportach znajdujemy historię o chińskiej marynarce ratującej filipińskiego rybaka. To klasyczna strategia żelaznej pięści w aksamitnej rękawiczce.
To podręcznikowy przykład pozwala Pekinowi na projekcję dwóch narracji. Wobec rządów i sił zbrojnych demonstrują przytłaczającą siłę, ale wobec, powiedzmy, zwykłych ludzi mogą przedstawiać się jako życzliwa regionalna potęga.
To wyrafinowana gra.
Bardzo.
Jest jeszcze jeden wątek poboczny, który wychwyciłem w materiałach. Międzynarodowe zaniepokojenie, zwłaszcza na Filipinach, atakiem USA na Wenezuelę. Jak to się wpisuje w ten obraz?
To pokazuje, że mniejsze kraje z niepokojem patrzą na działania każdego supermocarstwa, które działa jednostronnie z pominięciem prawa międzynarodowego.
Bo to stwarza precedens.
Dokładnie. Z ich perspektywy, jeśli USA mogą to zrobić w Wenezuele, to podważa zasady, które chronią słabszych przed silniejszymi. A na całą tę geopolityczną układankę nakładają się jeszcze klęski żywiołowe, trzęsienia ziemi, które przypominają o kruchości stabilności w tym regionie.
Dobrze. Po przeanalizowaniu tego wszystkiego spróbujmy spojrzeć w przyszłość. Na co powinniśmy zwracać szczególną uwagę w nadchodzących tygodniach i miesiącach.
Na podstawie tych źródeł widzę cztery kluczowe obszary. Po pierwsze, kontynuacja presji militarnej ze strony Chin. Te ćwiczenia to nie był jednorazowy pokaz, ale prawdopodobnie początek nowej normy.
Czyli to nie była próba generalna, ale raczej pierwszy akt sztuki.
Można tak powiedzieć. Drugi obszar to dalsza przyspieszona modernizacja tajwańskiej armii. Te dostawy broni z USA, drony, systemy rakietowe będą kluczowe.
Budowanie obrony jeżozwierza.
Właśnie. Uczynienie inwazji tak kosztowną i bolesną, że po prostu nieopłacalną. Po trzecie, zacieśnianie sojuszy regionalnych. Mówiłyśmy o umowie filipińsko-japońskiej, ale warto też obserwować działania w ramach sojuszu Quad.
USA, Japonia, Australia i India.
Tak. Spodziewajmy się więcej wspólnych ćwiczeń i deklaracji politycznych z tej strony.
I wreszcie czwarty punkt.
Czwarty i być może najważniejszy to dyplomacja na najwyższym szczeblu. Wszyscy będą śledzić planowane na 2026 rok rozmowy między prezydentami Trumpem a Xi. Wynik tych rozmów może zadecydować o deeskalacji lub dalszym wzroście napięć.
Mamy więc manewry wojskowe, podzieloną odpowiedź USA, zacieśniające się sojuszy, I subtelną grę dyplomatyczną, to jest niezwykle złożona sieć powiązań. Śledzenie tego wszystkiego to ogromne wyzwanie.
I szczerze mówiąc, właśnie dlatego narzędzie takie jak Stylo News, z którego korzystaliśmy, jest tak cenne. Pozwala ono tworzyć spersonalizowane raporty, agregując informacje z setek tradycyjnych źródeł.
Ale co ważne, analizuje też dane z platform społecznościowych takich jak X, a to jest kluczowe, by wyczuć nastroje i reakcje w czasie rzeczywistym.
To technologia oparta na sztucznej inteligencji, która pozwala zrozumieć nie tylko, co się dzieje, ale także dlaczego i jakie mogą być tego konsekwencje. Daje unikalny dostęp do narzędzia zaprojektowanego, by wspierać globalnych decydentów.
Zapraszamy do wypróbowania i korzystania z wiadomości generowanych przez sztuczną inteligencję na żądanie na stronie www.stylonews.com.
Dziękujemy za wspólnie spędzony czas.
Dzięki, że byliście z nami. Jeśli są jakieś tematy, w które chcielibyście, żebyśmy się zagłębili w przyszłości, dajcie nam znać.
I oczywiście zachęcamy do obserwowania Stylo News w ulubionych mediach społecznościowych.
Do usłyszenia!